Hej, tu Gabi. Witam się dzisiaj z Beskidu Niskiego.
Tak, tak, już to słyszeliście w poprzednim filmie. Jeśli interesuje Was temat spania w samochodzie, to serdecznie zapraszam wszystkich tych, którzy jeszcze tego filmu nie widzieli. Potrzebne linki, jak zawsze, możecie znaleźć w opisie. Tymczasem dzisiaj zapraszam na coś zupełnie innego. Panie i panowie, wracamy do chaosu. Nic nie szło tak jak miało, ale i tak to był piękny dzień. No a tu zapomniałam przełączyć kamerę z timelapsa, jaki nagrywałam wcześniej. Że ja jestem w stanie jakkolwiek montować te filmy, to jest cud. Miłego oglądania.
Dobra, teraz się muszę jeszcze przebrać. Samochód mam przygotowany. Zęby! Kurde, zęby! Wiecie co? Jeszcze zęby. No dobrze, to nie, ja się będę żegnać, bo tak jak mówię, w takich miejscach to ja nie wiem, czy po prostu jestem tak odprężona i od razu idę spać, czy, czy o co chodzi, ale chcę wstać na wschód słońca, więc tak pozostało mi siedem godzin do momentu, kiedy będę musiała wstać, więc, więc tak. Widzimy się rano. Dzień dobry.
Hummingbird, I hear you calling, beckoning me in so sweetly.
No przepięknie tu jest. No i co?
Just slow down, let's take this lightly.
Jestem spuchnięta czy nie?
Teach me how you fly so free.
Miałam zaraz z rana jechać, e, połazić, ale powiem wam szczerze, że w ogóle nie mam ochoty. Przyjdę się chyba tutaj. A na Jaworzynkę Konieczniańską was wezmę albo w tygodniu, albo y, na następny weekend. Może wtedy tam się prześpimy. Po prostu ten poranek był tak przepiękny, <laughs> że jestem totalnie odprężona i to w ogóle nie jest energia na jakieś y, Wielkie chodzenie, a może tam nie jest wielkie chodzenie, ale to jest rejon Regietowa i na Jaworzynkę też jest troszeczkę pod górę, więc krótko, ale treściwie. <clears throat> I to zupełnie nie jest klimat, który czuję w tym momencie, więc przejdę się chyba tutaj, ale to trochę później, bo mam ochotę sobie poleżeć, pochillować. To jest bardzo nienaturalne dla mnie, <laughs> ale ten poranek był po prostu idealny. Był dokładnie taki, jaki sobie wymarzyłam, jeszcze zanim zaczęłam spać w samochodzie. No, cudownie. Zapach traw, który mnie uczula ewidentnie, bo dzisiaj też jestem spuchnięta, ale okej, jedna noc. Muszę pamiętać o tym. Muszę może zacząć coś brać na alergię, bo rano obudziłam się też z takim gardłem. Wprawdzie to mi przeszło, ale no, przez chwilę było takie, takie suche i takie, takie trochę pie- piekące. No, będę musiała się tym zainteresować ewidentnie. Gdzieś w tych trawach coś jest, co nie działa na mnie dobrze, ale nie wiem, ale naprawdę odebrało mi to słowa generalnie. No bo popatrzcie, jak jest pięknie. Bajka.
Nie ma jeszcze ósmej, jest taki upał, że to jest masakra. Ale idziemy się kawałek przejść i zobaczymy, jak to będzie. Jak będzie bardzo źle, to się po prostu wrócimy. I tak się zastanawiam, czy jechać do domu, czy jechać do mojego sekretnego, nie takiego znowu sekretnego, <laughs> miejsca nad potoczkiem, gdzie zawsze jest chłodniej. I spróbować tam wbić na dzień. No nic, mam kawałek do przejścia, żeby się nad tym zastanowić. Musiałabym się wrócić do Gorlic po jakieś większe zakupy na obiad, ale no do zrobienia. Nie jestem tak bardzo daleko, więc <laughs> tak jak mówię, do zrobienia. Ale w lesie jak najbardziej jest przyjemnie. Jakoś nie udaje mi się nagrać filmu stricte o tym miejscu takiego dedykowanego, ale też trudno by mi było nazwać ten film, gdyż wprawdzie ta droga wiedzie do szlaku, ale jakby może inaczej. Szlak przecina tę drogę, a tak to jest to po prostu przepiękna, przepiękna droga leśna. Także idealna na taki właśnie spacerek. Naprawdę mi się nie chce wracać do domu. <laughs> Tym bardziej, że ja wiem, że tylko wjadę do miasta i temperatura podskoczy pod niebo. A tu jest naprawdę, naprawdę przyjemnie.
Hummingbird, your love is lovely.
No to moja ostatnia bezpieczna ścieżka została zamknięta przez wycinkę. Także, także decyzja o pojechaniu w moje sekretne miejsce chyba została właśnie podjęta. Więc, więc tak. Wracamy do Gorlic po jakieś jedzenie i jedziemy tam. A nuż wielec może się uda, że tam sobie połażę. Dobra, to wracamy na chwilę do Gorlic. Bierzemy, co mamy zabrać i jedziemy dalej. Myślę, że nie będę się jeszcze tu żegnać, bo coś tam jeszcze nagram. Wprawdzie mam jeszcze inne rzeczy do nagrania tam, ale no, ujęcia mogę dać i mogę się wtedy na spokojnie z wami pożegnać. Także do zobaczenia za chwilę. Moje ukochane miejsce jest wolne, natomiast brama jest zamknięta, więc nie wyjadę. No ale trudno. Pójdziemy się najpierw przejść tą drogą, bo jeszcze nią nie szłam i nie wiem, gdzie idzie. No, co dla zasady chciałabym zrobić troszeczkę kilometrów. Zawsze to będzie lepiej dla mojego kręgosłupa na cały tydzień siedzący w pracy, więc, więc tak, połazimy, a potem weźmiemy najbardziej potrzebne rzeczy i przejdziemy do naszego miejsca. Jest bardzo mało wody, ale jest. No i tutaj mamy to i to. Czegoż chcieć więcej? I cień. Po prostu idealnie. Do naszego sekretnego miejsca. Kierunek naszej dzisiejszej wycieczki. Ale przejdę się tędy tylko kawałek, bo jak to całe jest odsłonięte i idzie te, takim asfaltem, to ja dziękuję bardzo. Ja przejdę się tutaj do góry i pobłądzę sobie u góry. Na przykład po młodniku, który na pewno będzie zacieniony, a przede wszystkim nie będzie betonem. No ale zobaczymy, co jest dalej. Uhu, koniec betonu. Super.
Tu. Czy tu? Ja chyba wolę to. Spróbujemy tam, ale jak będzie za dużo y, zaznaczonych do wycinki drzew, to będę musiała zwiewać, bo widzę, że tutaj coś się dzieje. Jak wszędzie. Y, niby nie ma zakazu wstępu, ale <clears throat> ta zamknięta brama y, coś mówi. Tak, ile razy tu byłam, nigdy nie była zamknięta, nagle jest zamknięta. Wiecie co, chyba się wrócę, bo nie wzięłam kijów, a im dalej, tym więcej błota. Ja wiem, że niektórzy się cieszą z tego błota, ale w moim przypadku to nie jest zbyt fajne, szczególnie jak nie mam kijów. Więc się wrócimy. Posmażymy na tym słońcu. W ogóle w lesie jest bardzo mokro. Mokro w sensie wilgotno. I to gorąco jest takie wilgotne, bardzo potliwe. Ten dźwięk, jak się but odkleja z blota. Z, z blota. Ten dźwięk, jak but się odkleja z błota. Uff. Straszne. Ewidentnie wszechświat mówi mi: usiądź na tyłku tak, jak chciałaś siedzieć rano. To był lepszy pomysł niż łażenie, ale moja nadpobudliwość mi się odezwała, więc... Matko, jaki wielki pająk. Panie pajączku, gdzie pan jest, żebym na pana nie, za, nie nadepnęła? Dobra, wyminę pana. No ja nie lubię pająków, ale niech sobie żyje. A jakie światło. Kocham. Kocham, kocham. Aż tak mało rzeczy. Moja nadpobudliwość mi się włączyła. I no tak już mam, że jak nie zrobię przynajmniej tych dziesięciu kilometrów na wyjściu, to, to mnie męczy tak coś tu. Chore jest, ale służy mi w miarę. Chociaż mój mięsień piszczelowy przedni wreszcie zaczął się rozrastać tak porządnie, więc mam zielone światło na troszeczkę więcej aktywności fizycznej, nie tylko chodzenia, jakichś takich podstawowych ćwiczeń, więc już powoli traciłam nadzieję, że to się kiedyś wydarzy, ale no super, cieszę się. Cieszę się, może wreszcie, wreszcie zacznę troszeczkę szybciej wracać do formy.
Dochodzi jedenasta, więc będę się wracać, żeby nie łazić po słońcu, w tym najgorszym słońcu. A przed chwilą dostałam ostrzeżenie na telefon, więc niby piję, ale nie, nie chodzę jakoś daleko, ale <laughs> wiadomo. Dobra, wracamy. Jest zbyt gorąco, żeby chodzić w słońcu, a ten las nie daje tyle cienia, ile bym chciała. Więc wracamy i rozstawimy się na, na moim cudownym miejscu i spędzimy tak dzień. Kurczę, ale słoneczko dzisiaj to po prostu jest tak piękne. Zegarek stwierdził, że norma dzienna wykonana, także spokojnie mój umysł może odpocząć. Tak ja się z takimi rzeczami mierzę codziennie. Taki ze mnie dziwoląg. Jak sobie coś ustalę, to... I tak wiem. Szkoda, że to nie działa do wszystkiego, nie? Ale wieje. Wstąpiłam jeszcze do Żabki po lód, więc zrobimy sobie kawę mrożoną. Ach. I poodpoczywamy. Oszczędziłam wam widoku przenosin tutaj na trzy razy. Ale warto. Dla tego miejsca naprawdę warto.
No dobra, to ja sobie pochilluję już bez kamery. Mm. To będzie kolejny zwariowany film, no ale musimy chyba już uznać za normalne to na tym kanale. Także, także tak, mam nadzieję, że się wszystkim podobało i widzimy się w następnym filmie. Do następnego, pa pa!